Przyłączamy się do zbiórki podpisów organizowanej przez Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorstw dotyczącego zbiórki podpisów pod obywatelskim projektem dotyczącym dobrowolnego zusu dla przedsiębiorców. W pełni popieramy ten pomysł, żeby przedsiębiorcy nie musieli obowiązkowo odprowadzać składek na ZUS, jeśli nie chcą. Jeśli chcą sami wziąć odpowiedzialność za swoją emeryturę, to nie widzimy powodu, dla którego mają być dalej przymuszani do tego, żeby uczestniczyć w tym programie państwowym. Na rynku są obecne inne programy, które mogą sobie wykupić albo nie mogą, mogą nie uczestniczyć w żadnym, jeśli będą chcieli. To podnosi koszty działalności, zwłaszcza dla tych, którzy tę działalność rozpoczynają. To zniechęca do, do tej działalności, bo o ile pracownik zawsze dostaje pieniądze za swoją pracę, no bo taka jest, taka jest definicja pracy, no bo przedsiębiorca nie musi nic zarabiać, tak? Są tacy przedsiębiorcy, którzy na początku albo i przez dłuższy czas nie zarabiają, a mimo to te składki na ZUS muszą odprowadzać. My jesteśmy za tym, żeby przedsiębiorca sam zdecydował, w którym momencie i czy w ogóle chce w ten system w takim razie wchodzić, żeby mógł zdecydować o tym, czy te pieniądze zainwestuje w piramidę finansową organizowaną przez państwo, czy przez jakąś inne, czy w jakiś inny projekt organizowany przez prywatnych przedsiębiorców.